Hej, siemanko, witam was wszystkich bardzo, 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 bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Lordaeron the Foremath na wersji już 1.0.12. Mam nadzieję, że to demko będzie lepsze, bo mimo iż bardzo starałem się w poprzednim, to jednak wychodzący gracze strasznie, strasznie bruździli plany, jakie wiązałem z tą rozgrywką. Natomiast w dzisiejszym odcinku postaramy się... Okej, muszę się znowu jak zwykle lepiej ustawić. O, gracze już ruszyli. A będziemy dzisiaj gościć Delicious, Crystallize, Fake Fake Legion, God King, Samkai, Frost Whisper. O, Frost Whisper. Siema, siema Frost Whisper. David, Kariszowaty. O, siema Karisz. Pewnie i tak mnie nie ogląda. Samper, Lord Alarak, Ani i Winion. Szkoda, że nic się tutaj nie pokazało z Inkomu. Boli, boli dupka. Boli dupa, dupa rośnie. Lord Emarteron się podróżuje właśnie po północnych częściach Lordaeronu. Szczerze, nie wiem, na kim zwrócić swoją uwagę. Falstad podróżuje w kierunku... Jest! Wróciło! LTF, pięknie. Podróżuje w kierunku Ironforge. Tutaj jak zwykle mamy troszeczkę jednostek Dalaranu z Kirintor. Aktualnie podbijają Gnomeregan. Więc no jak najbardziej podstawowego. I co się stanie po 10 minutach? Możesz uciec. You can escape with Marad and get gold. No okej. Dobra, no to tutaj zabijają lodowe trolle. Bardzo fajnie, że tutaj zostały wprowadzone takie punkty, gdzie znajdują się jakieś Wendigo, trolle. Można to pozabijać, zawsze to jest dodatkowa atrakcja. Natomiast co to się dzieje? Co to się dzieje? To niestety nie wiem. Tutaj
Miasto sojusznika potrzebuje pomocy.
Dragon Małklan w sumie nic nie robi. Albo robi, a ja tego nie widzę. Aha, tutaj na dole podbijasz takimi drobnymi jednostkami. No dobrze. Może być, może być. Tutaj coś się dzieje. Tutaj na dalekim Outlandzie, tutaj trolle, ogry bronią się przeciwko elementalom, a w zasadzie to atakują te elementale. Tutaj Windykator Marad gdzieś zbiera swoją armię. Na dole. Na dole właśnie jego baza została zniszczona. Tutaj Arechron próbuje się jeszcze ocalić, ale... A jak się ucieka? Jakiś event? Marad have spell. No, chyba nie.
You can use it on Muru. Oh, right. Thanks. Tutaj coś się dzieje. Uuu, Alterac Mountains zostały zaatakowane. Tutaj rangerki oraz Silverhand ruszyły i zdobywają tutaj przyczółek. Niestety Jubei Tos będzie musiał się stąd wynosić, jeżeli chce przeżyć. Jeżeli tego nie zrobi, pożegna się z życiem i z bazą. A tak to pożegna się tylko z bazą. Szkoda tracić jednostki. No niestety Dark Horda ma ciężką sytuację na początku gry, bo po prostu jest bardzo mocno porozrzucana po mapie, bo tutaj w Alterac Mountains, także tutaj się znajdują jego jednostki, tu, a także tutaj w Outlandzie. No to musi bardzo mocno się starać. Tutaj już widzę, że podróżuje swoim Kargatem. Ktoś tam jest gotów do pracy. Tutaj jednostki Shadow Councilu podbiły należące do Silverhandu jednostki bazę. Legion nadchodzi. Tutaj ktoś informuje, jakiś Alarak. Alarak. <laughs> Dorób sobie woja. No, powinieneś sobie zrobić woja. Delicious. Delicious tutaj akurat zebrał swoją armię. No dobra, można też i tak. Tutaj krasnoludy są atakowane. Atakowane tylko na szczęście Dwarf Tower Keeper. Wiem, że to jest, czyta się inaczej, ale takie drobne nawiązanie do Bladiego, który czyta wszystko inaczej. O, Dunmore zostało przeniesione. Nice. Most już jest cały kamienny, bardzo ładnie. Niespecjalnie się tutaj ludzie przejmują. A tu krasnolud wchodzi w Kargat, podczas kiedy tutaj Dark Horda próbuje. Niestety Rend Blackhand się troszeczkę zdziwi, jak zobaczy tego nadciągającego Targasa Anvilmara na swoim brunatnym niedźwiedziu oraz zbliżającego się Magniego Bronzebearda ze swoją wielką bronią siejącą zagładę. Będzie musiał się wycofać tutaj, tak, do tego portalu prawdopodobnie. A nie, może się wycofać do swojej jednej z baz, które znajdują się u góry. No a tymczasem krasnoludy zdobywają powoli Kargat. Jednak nie wiedzą, że Loch Modan niedługo będzie atakowane, bo Dunmore jest właśnie pod lekkim oblężeniem. Na szczęście do Loch Modan jest troszeczkę daleko, a tutaj już Kariszowaty, pozdro Karisz, zbiera swoje jednostki. Prawdopodobnie przeniósł je stąd. Ba, nie myliłem się. Tutaj Lordaeron zaatakował Cult of the Damned w House of Barrow w Scholomance. Jak widzimy, poszło mu to niech zgorsza. Tutaj jednostki Dark Hordy wspierają swojego towarzysza z Dragonbone Clanu. Na Outlandzie już zbierają się wojska Lorda Alaraka. Będzie mierzyć się przeciwko... No, w sumie stwierdzam, że przeciwko Legionowi oraz Shadow Councilowi. A także Dark Hordzie. O matko, Frost Whisper, ty jesteś gościu wszędzie.
I co, będziesz bejtował? Będziesz tutaj... A, chcesz zabrać punkt. No, nie dziwię się, że chcesz zabrać punkt. Tutaj na wodzie coś się dzieje. Uuu, tutaj latają jakieś bardzo brzydkie jednostki kultu. Czy ty chcesz się tutaj wydostać? Nie wiem. Ale widzimy, że już tutaj Infernale poszły w pierwszej linii, atakują jednostki Kurenai. No ale czy im to źle pójdzie? No trzeba przyznać, że Infernale nie nawet dlatego, że mają bardzo dużo życia, ale też dlatego, że mają tą aurę, która zadaje straszne obrażenia, są bardzo, bardzo niebezpiecznym przeciwnikiem. Dobrze, że tutaj jest Murmur, który atakuje również trzema pociskami w trzy randomowe jednostki. Bardzo, bardzo dobrze. Niestety, wydaje mi się, że jakkolwiek byś nie chciał, mój drogi Windykatorze Marad, będziesz musiał się pożegnać z życiem, z bazą, z Murmurem, no i z Silverhandem. A szkoda, a szkoda, bo mogłoby być całkiem ładnie. Nie, nie, niestety tutaj nijak nie jestem w stanie stanąć po jego stronie, żeby powiedzieć: a chłopie, dasz radę. Nie, no kurczę, zbyt dużo jednostek z tyłu. Zbyt dużo. Mają te Mana Forge Chargery, ale co one dają? Nic nie dają. Co to już wszystko powoli ginie. Marad zaraz będzie... Marad już nie żyje? Nie. Ja już nie żyję. Próbował chłopak. Próbował. Nie poszło jak kurtyzanie w deszczu. A gdzie są krasnoludy? No krasnoludy tutaj od dołu zaatakowały. Posiekały gościa. Tutaj już się wycofuje. Już zbiera siły Frost Whisper. O lol. Przełamali mnie. Brawo. No i zdarzyłem w ostatniej chwili.
Miasto sojusznika potrzebuje pomocy.
Ale nie wiem, o co chodzi. Gościu, o co chodzi? O co ci chodzi? Zobaczmy, jak tutaj Highborni. Czy oni dalej są w swojej bazie? Tak. Są dalej w swojej bazie. Rozumiem, że lorowo odgrywasz Highbornów, tych, którzy ukrywają się w swojej bazie i nic bardziej kreatywnego w życiu nie robią. Natomiast jeżeli chodzi o jednostki Silverhandu i jednostki Dalaranu, bardzo mocno eksplorują tutaj, żeby wszystko powybijać. Może za chwilę ruszą na południe pomóc krasnoludom, gdyż te właśnie atakują tutaj bazę Dragonmaw Clanu. Widzimy dokładnie, że Dark Horda i Dragonmaw Clan muszą się wycofać. Muszą się wycofać stąd jak najszybciej, żeby nie stracić zbyt dużo wojska, bo każda strata może być tutaj bardzo bolesna. A jest szansa, że ktoś może przyjść z Draenoru czy też z Outlandu i im pomóc.
Najlepiej go nie znać. Ale kogo? No, krasnoludy tutaj dobijają. Bardzo dobrze. Coś się dzieje tutaj. No. O, tutaj. Widzimy, że królisz sobie tutaj zwiedza bardzo porządnie. Niszcząc wszystko na twojej drodze. Tutaj wszystko jest przejęte, a żołnierów również. Bardzo, bardzo dobrze.
Twój budynek jest gotowy.
No, królisz się troszeczkę buduje.
Gotowy. Twój budynek jest gotowy.
Budynek jest gotowy, a wy tutaj dalej sobie czekacie. Te pociski lecące stąd. 666 obrażeń.
Twój budynek jest gotowy.
No, ruszaj, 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 bo on tak będzie cię bił i nawet nie zauważysz, jak potracisz po prostu kilka jednostek. A tego byśmy nie chcieli. Bez sensu. Coś tutaj się dzieje. Widzę jakieś obrażenia. A nie, to tylko się przemieniają, przemielają z Legionem Dark Horda.
Twój budynek jest gotowy.
I teraz pytanie, co się stanie? Ole wbita! Widzę, że krasnoludy ruszyły pełną parą do bazy Dragonmaw Clanu. Tutaj troszeczkę Dark Horda z Frost Whisperem próbuje pomóc. Niestety, stojąc z tyłu, bardzo słabo pomaga. Jednak rozumiem sytuację. To są jednostki walczące wręcz, a one nie mogą... Chyba jednak mogą atakować przez bramę, co jest trochę głupie, ale okej. Jak widać, różne rzeczy można. Dziwię się, że nikt nie atakuje tej orczej bramy. Przydałoby się ją zniszczyć, nie? Ale chyba wy się tutaj między tymi bijecie, co jest dziwne. To jest dziwne, jednocześnie głupkowate, ale jednak widzę, że to jakiś skutek odnosi. Tutaj już troszeczkę jednostek Dark Hordy przemierza krainę.
Modernizacja.
Baron Rivendare has been called by Ner'zhul. Called upon Ner'zhul. Bardzo dobrze. Tutaj widzę już Lordaeron, jednostki z Lordaeronu, Silverhandu przymierzają do krasnoludów.
Miasto sojusznika.
Portal został otworzony. Teraz tutaj jednostki z Dark Hordy przemieszczają się. Część Dark Hordy tutaj niszczy bazę, punkty kontrolne. Tutaj oni dalej mielą te jednostki między bramą, ale powinni skupić się na samej bramie. No, ja rozumiem, że mamy tutaj jednostki strzelające, ale jednak ten dźwięk oznacza kłopoty. Nie wiem nawet jaki dźwięk, bo nic nie usłyszałem. Ale widzę tutaj na północy, że jakieś jednostki Dreadlordów chyba tutaj przechodziły. Coś jasno-niebieskiego widziałem. Safiron. Idziesz po Safirona, rozumiem.
Modernizacja zakończona.
Jestem ciekaw, czy tutaj się zdobywa Safirona poprzez uśmiercenie go, czy przez coś innego.
Modernizacja zakończona.
I co teraz? Nic? Aha.
Miasto sojusznika potrzebuje pomocy.
No tutaj powinny być jakieś kości, które się przywołują, ale nie wiem. Tutaj też coś widzę. Uuu, Naxxramas. Bardzo ładnie. Gundrak zdobyte. Bardzo ładnie. Trolle, Frost King, Malak. You're almost dead, my friend.
Miasto sojusznika potrzebuje pomocy.
Trzeba przyznać, bardzo ładnie tutaj idzie. A coś tu się dzieje? No, krasnoludy powoli zostają zdobywane. Dark Horda wyszła przez portal. Razem z nimi Płonący Legion i Shadow Council. Kurczę, robi się ciekawie. No tutaj już jednostki wszystkich trzech ras, czyli ludzie, elfy i krasnoludy, zbliżają się, będą zaraz mogli się ustawić przy Loch Modan, bo zaraz w sumie będzie tutaj atak, tutaj już rangerki stoją, już czekają. Tak samo Shadow Council już tutaj czeka. Sam Kai Nebret. Nie rozumiem. Okej, whatever. Zostały tutaj jakieś jednostki Eternali przyzwane, ale zaraz tutaj one się... One znikają? Ja nie skumałem. Ale tutaj widzę, że ty zaraz zdechniesz, chłopie. Chłopie. Tej, gościu, ostrożnie. No jak tutaj bym chciał sobie to poodwiedzać, to mimo wszystko jednak tutaj specjalnie nic nie ma. Tutaj wiemy, że Gilneas jest zdobyte dla Dalaranu. Tutaj rangerki mają swoją bazę, zbierają wszystko, co się da. Tutaj na wyspie również zbierają. Ach, jak tu pięknie i wesoło. Zaraz tutaj będzie... U, baza rangerek została zniszczona. Niedobrze, niedobrze. Tutaj część ich jednostek już idzie z pomocą tutaj Veresa Windrunner również pędzi na swoim nie gryfie, tylko hipogryfie, tak? To jest hipogryf. Chociaż nie wiem, dlaczego to się nazywa hipogryf, skoro nie jest hipopotamem. A wy jak sądzicie? Tak czy siak. Tutaj już taki drobny oddział zwiadowczy wyruszył. Sobie myślał, a zniszczymy tutaj jedną wieżyczkę, wejdziemy sobie, a to nagle, o shit, shit, chłopaki, chłopaki, musimy się wycofać, bo tu nas zajebią. Wycofamy się? Nie? No dobra, biję, biję, jeszcze postoję chwilę, chwilę, dwie, minutka, no już nie. No, taka spora armia może narobić szkód. Tylko że tutaj widzę jakieś fregaty. Juggernauta. No niestety żadnych jednostek. Nie będzie ataku od tyłu. Nie będzie w dupę. No ale tutaj już bardzo dobrze Shadow Council buduje swoje świątynie potępionych, jakieś baraki chyba? Nie, tylko świątynie potępionych. Z tej strony się przygotowują, bo myślą, że będzie z tej strony atak. Bardzo dobrze myślą. Blackrock has himself a red black and horde and wanted.
Uuu, Worgeni! Pozwólcie, że spauzuję. Chcę zobaczyć, o co chodzi z Worgenami. Bo w sumie nie miałem okazji. Arugal Shadowfang. I teraz nie ma już Dalaranu. A czy ty przypadkiem nie jesteś już tutaj w... Dobra, dalej jesteś w sojuszu. Bardzo dobrze. Ale no nie masz podstawowych bohaterów. Trudno. Jak tam krasnoludy? Dobrze. Czy wy coś robicie? Nie, wy dalej jesteście w swojej śmiesznej bazie. Po co? Dobra, nie wiem. Chyba nie mnie to jest oceniać. Anubarak tutaj zbiera swoje wojska, bardzo dobrze mu idzie, 124 przychody, tam jednostek. Baron Rivendare jest ok. Ala Rak. Tyrion Fordring został przyzwany. Nice. Tutaj jeszcze Outer Lightbringer. Już przemierza swoje jednostki. Może milicjantów przywołać. Przepraszam, że zahaczyłem mu kamerę. Dobra, to niewiele myśląc. Patrzmy na to, co tutaj się dzieje. Już widzimy tutaj przechodzącego Tichondriusa. Czy uda mu się cokolwiek zrobić? Na razie to on się próbuje przedostać gdziekolwiek na pierwsze linie frontu. A ja tymczasem troszeczkę spowolnię, żebyśmy mogli wszystko widzieć dokładnie, co tu się dzieje. Jednostki latające bardzo dobrze wykorzystują swoją przewagę na tylnej linii frontu. Niestety, niestety tutaj magowie są. Magowie są niestety zbyt dużym problemem dla latających gryfów, które mają pancerz. Autoworgen. Kurczę, bardzo ciężko to widzę. Czemu tutaj jednostki strzeleckie się wycofują? Tutaj konni powinni pomóc. Tutaj niestety, niestety krasnoludy muszą rozszerzać swoją całą linię, żeby tylko utrzymać się w ryzach. Muszą jak najszybciej zabić tego Infernosa, inaczej będzie wszystko dookoła obijane. A to boli, a to bardzo, bardzo boli. Co wy robicie? Co wy robicie? Widzę, że wasze tutaj szeregi Dark Hordy zostają przemielone. Zaraz Shadow Council będzie w kolejności. Grandmaster Vorpil, I see your death. It's very close. O, Wun. Nie wiem, kim on jest lorowo. Shoulder Fornem Warpmaster. Nic mi to nie mówi. Malganista tutaj też nie ma. Aha, to są tylko lustrzane odbicia. Wow. No, trzeba przyznać, że bardzo ładna walka. Bardzo ładnie sobie tutaj poradziły jednostki sprzymierzone. Evil from Legion Socks.
Czy ja wiem? Mi się wydaje, że tutaj troszeczkę nie wzięliście pod uwagę tego, że możecie robić sobie jednostki tutaj w tych bazach i w sumie nie robiliście ich. Ale powiedz mi, czy ty masz golda? No masz 666 golda i nic stąd nie robiłeś. To już pretensje możesz mieć niestety tylko i wyłącznie do siebie. Gdybyście doprowadzali cały czas jakiś przyrost złota, jednostek, to byście chyba bez problemu dali radę. Niestety wyszło na to, że jednak musieliście przegrać. Fuuu. Ja będę śmiał się, jak on zdechnie. On zdechnie zaraz. Pff. I don't get it. I don't get it. No znaczy ja tam nie będę mówić, ja sam też nie będę dobry w tą grę, jestem strasznie słaby w Lordaerony, czy też w poruszanie tak dużą ilością jednostek. Właśnie Dawn of War mi się przypadł mi do gustu ze względu na to, że mam praktycznie 3-4 guziki. No dobra, 6 w porywach do kontrolowania wszystkich moich oddziałów. I ja wiem, co robić, a tak to tutaj, tu muszę zaznaczyć, tu muszę przypisać, tutaj coś. Co tutaj zostało zrobione, że tu nagle takie bardzo dziwne dźwięki. What? Arthas Menethil? Oh. Aha, już wiem, o co chodzi. Arthas Menethil ginie. A to oznacza... Czy on wziął Frostmourna? Jo. Arthas Menethil stał się zły. I teraz będzie podbijał Lordaeron. A co tu się dzieje? No tutaj. Wow, Nefarian przybył. Nice. Ale nawet sam Nefarian tutaj spierdolił. Serio? Co to jest za... A, Grul. Grul jest tutaj. Ło, ej, w końcu Grul wygląda jak Grul. Jest duży, potężny i ma od zajebania hapeków. I on strzela. No ale przynajmniej wygląda to jak Grul. A nie jak kolejne popierdółka. Co tu się dzieje? Co wy gadacie, że wy już tu wchodzą? Nie. Krasnoludy dopiero tutaj się zmierzają. Tutaj biją wam tylko budynki. So we lose now? Nope. We still can win.
No, dobrze, Karisz, że mówisz. Bo zaraz może być tutaj uruchomiona plaga. Jakby w sumie już nie była. Ja, już została uruchomiona plaga, co oznacza, że tutaj... O kurcze! Legion atakuje Tichondrius, znajduje się już zaraz przy Stormgardzie. Stratholmie, przepraszam. Stormguard jest na dole. Stormguard jest tutaj. Tutaj rangerki się kumulują pod House of Baron. Andorhal został przejęty przez Lich Kinga. A Stratholme? Stratholm jest atakowany. Jeżeli nikt nie przyjdzie, to Alarak zostanie pozbawiony jednej z baz. Na dole krasnoludy atakują bazę Dreadmaul Rock, którą dowodzi Wun. A tutaj nie wiem, co się dzieje, no ale coś się dzieje, no. Ja bym tutaj jednak mimo wszystko przeszedł na kogoś z sojuszu. Kariszowaty. W sumie chciałbym zobaczyć tutaj, co się dzieje. Uuu, wow, Blood Elfy. What?
Odczuwamy nowy głód. Głód, przez który stwardniały nasze serca.
Czemu? Zniszczyłeś Sunwell?
Źródła potęgi. Od naszego dziedzictwa. Bez nowego źródła magii mój lud z pewnością wymrze.
Masz przed sobą niełatwy wybór, panie. Możesz albo pozostać tutaj i zostać zamordowany przez ludzi, albo wybrać mroczniejszą drogę Gondorze.
Czymże jest ta mroczniejsza droga?
Miasto sojusznika potrzebuje pomocy. Owszem, po drugiej stronie oczekuje nas mój pan Illidan. Zaprowadzi do a stworzy wam nową przyszłość.
What? O, bardzo ładna ta ikona.
Panujący lud.
No i Lidari, ojeju, ojeju. Panie, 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 ło, muszę aż zatrzymać. Co tu się odjebało? Wy to widzicie? Nagle w okamgnieniu mamy plagę. Bo Arthas Menethil się podłożył, dał się zabić. Teraz jest Lich Kingiem i kultem, czyli mamy połączenie trójki. Mamy też Illidari. I co jeszcze? No, Silverhand zmienił się w Argent Crusade. Bardzo tutaj mocno sobie radzi. Kurde. Aha, ty już nie jesteś, to dobra. To wejdźmy pod Lorda Alaraka. Ala Cancer. No masz dużo wojska. No tak więcej niż ustawa przewiduje. Ale no niestety zaraz ci zabiorą Stratholme. No dobra. To co się stanie, zobaczymy i dowiemy się już w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.